Siemanko moi drodzy, z tej strony Kuba i witam was ponownie gdzie? Tak jest, na kanale Po prostu Geeka. Dziś mam dla was kolejną nowość z tego roku. E, Lego City o numerze sześć zero dwa trzy trzy. Jak widzicie, e, ledwo ja się mieszczę w kadrze, bo takie jest duże pudło. Zestaw całkiem spory, wybrałem go spośród dwóch innych zestawów. Miał być w ogóle całkiem inny zestaw, a wyszedł ten. Miał być, wybierałem pomiędzy dwoma innymi zestawami, a wyszedł ten. No, no wyszedł, no tak, co poradzę. Także jak sami widzicie, tutaj mamy taki zestawik. Mam nadzieję, że recenzja się będzie wam podobać, że będzie spoko i że zestaw wam się spodobał. Bo miałem dylemat. Bo miałem dylemat między kreatorem, ten pet shop i kawiarnia, a między zestawem z tego Space największym, typu z wystrzeleniem rakiety. Który byście zobaczyli, dajcie znać. A wybrałem na dzisiaj ten dla was i z tym zestawem tutaj dla was polecę. Mam nadzieję, że zestawik jak najbardziej się wam podoba. Mi się podoba. Dobra, zaczynamy. I tak oto, moi kochani, mamy taki piękny zestaw, jak już wspomniałem, numer sześć zero dwa trzy trzy. Mamy tutaj aż ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, nie, jedenaście figurek. jedenaście figurek, o ile się, jeśli dobrze policzyłem. E, mamy tutaj sklep z zabawkami, mamy tutaj kawiarenkę, e, mamy taksówkę, mamy samochód telewizyjny z anteną, nadajemy na żywo, mamy też policjanta i złodzieja. E, mamy też wózek z kawą i z przekąskami. No naprawdę e, świetna sprawa. Znaczy świetna, no. <laughs> Zaraz się okaże, czy taka świetna sprawa. Na pewno jest to fajne uzupełnienie dla tych wszystkich, którzy budują sobie miasteczko Lego. I to będzie taki miły dodatek. Mamy deptaczek, mamy ludziki, yy, no fajnie, fajnie. No i mamy dużego pączka, którego tam możecie zobaczyć. Naprawdę duży pączek. No i mamy też, a, no i mamy też e, ciężarówkę. Mamy też ciężarówkę, tak, sporą ciężarówkę z naczepą. Także no dzieje się, dzieje się naprawdę sporo, sporo się tutaj dzieje. Pokażę wam jeszcze tył tego oto pudełeczka. Tak wygląda z tyłu. Nie wiem sam dlaczego to wziąłem. Chyba uważałem, że w samym kreatorze jest tylko trzy ludziki. Za taką samą cenę, centralnie taki sam, taka sama cena zestawu. O, jeszcze wam pokazałem scenę. Eee, ciekawe, czy widzieliście, ale już ją ściągam. W taka sama scena, cena zestawu i ten kreator no jakoś tak do mnie do końca nie mówi, ale wiem, że chcielibyście go zobaczyć. Ale za to mówi też do mnie ta wyrzutnia rakiet. Mówi do mnie, mówi do mnie, a wy czy chcielibyście ją zobaczyć, dajcie znać. W każdym razie tak wygląda pudełeczko z tyłu.
Czyli tutaj z przodu mieliśmy, jako że były domki przy ulicy, tutaj mamy taki mały skwerek zrobiony. Możemy to połączyć w różne sytuacje, także to jest tylko kwestia waszej wyobraźni. Dobra, ja się zabieram za budowanie w takim razie. No i zaraz do was wracam. Dobra, a więc e, tak to wygląda po zbudowaniu. Naprawdę trochę tutaj tego wszystkiego jest, jak widzicie. Mamy trzy samochody, yy, naczepę, mamy motor policyjny, sorry, że leży, mamy tutaj pracownika, yy, kierowcę tego, tej oto ciężarówki, mamy wózek z kawą, mamy sklep z zabawkami, no i mamy kawiarenkę albo jakąś e, pączkarnię, nie no City Coffee, także mamy kawiarenkę, kawiarenkę, ale w której możemy e, zjeść dobrego pączka lub inne ciasto. Mamy jeszcze znak z promką na czapki, z, ze śmigiełkiem. Także tak to wygląda. Będę omawiał wszystko po kolei razem z ludzikami, jak stoi, żeby było może szybciej i nie tak długo to zajęło. Dobra, zabieramy się za pierwszy przedmiot. I oto jest, moi kochani, czyli ciężarówka z dźwigiem na naczepie. Muszę przyznać, że naczepa bardzo mi się podoba, ciężarówka też mi się bardzo podoba i chciałbym z niej zbudować Transformersa. <laughs> Ale to tak, taki poboczny pomysł. Poza tym, jak widzicie, no mamy bardzo ładną ciężarówkę w kolorze pomarańczowo-szarym. Mamy tutaj wysięgnik i co? I wysięgnik jest ruchomy, moi kochani, kręcąc tutaj z tyłu tym oto pokrętełkiem. Wysięgnik nam się podnosi, jak i popada, opada, nie jest to nic skomplikowanego, ale zawsze coś. No niestety, jeśli chodzi o wysunięcie dźwigu, musimy to zrobić manualnie, ręcznie i nie jest to takie aż proste, jakby się mogło wydawać. Co do samej naczepy, czekajcie, odczepmy ją. Szybka akcja. Po bokach ma nóżki, czyli może stać bez naszego ciągnika. Możemy ją ustawić jak chcemy, jak po podniesieniu dźwigu możemy go obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni. Prawie, no sorry, okłamałem was, nie możemy, bo nam przeszkadza pokrętło, jak widzicie. Ale lipa. Okłamałem was. Ale w większości możemy prawie trzysta sześćdziesiąt, możemy trzysta stopni obrócić. E, tutaj mamy dodatkową część, do której jeszcze nie doszedłem, do czego ona jest. E, sama naczepa ma sześć kółek. Bardzo ładnie to wygląda, naprawdę bardzo mi się podoba ta naczepa. E, ładnie skonstruowana, także mówię, jak ktoś ma miasto, na pewno się takie coś gdzieś tam wpasuje. Co do ciągnika, Bardzo ładnie skonstruowany ciągnik. Muszę przyznać, że konstrukcja tego zderzaka <laughs> jest niesamowita, bo klocki wchodzą między klocki. Bardzo dobrze jest to rozwiązane, a przy tym bardzo ładnie wygląda. Podoba mi się też przód, mamy tutaj naklejeczkę z przodu, kabinę oczywiście kierowcy, sz-, sz-, ciężarówka jest szeroka na sześć stadów, lustereczka, sześć kółek oczywiście, tutaj mamy nazwę Super Lift, czyli super podnośnik. Świetnie, świetnie, co mamy jeszcze? Otwierane drzwi, aha. Otwierane drzwi w kabinie, oczywiście kierownica i miejsce na dwie figurki. Miejsce na prawie dwie figurki, można by powiedzieć. No i wydechy jak u Optimusa Prime'a. Super sprawa. Super, super, super. Mówię, jak ktoś y, buduje miasto, jak najbardziej polecam. Dobra, tutaj pan kierowca w niebieskiej kurtce, białym kasku. No i z wąsem, i z wąsem, i z wąsem, koszula pod spodem w kolorze bordowym, yy, spodnie w kolorze khaki, nie ma drugiej buźki, jak widzicie z tyłu ma jeszcze tutaj zagięcia na kurtce. Bardzo poprawna figurka, możemy jej użyć dodając włosy wszędzie, tak naprawdę nie widać, że jest to kierowca ciężarówki, także naprawdę fajna rzecz. Przechodzimy dalej. Taksówka, moi kochani, tak. Żółta taksówka, prawie Nowy Jork, bym powiedział, zresztą widać zarysy Nowego Jorku. E, bardzo prosta sprawa, u góry mamy napis taksi, jest to naklejeczka, te naklejeczki po bokach, znaczy tutaj to na bokach to też są naklejeczki, te grafiki na bokach to są gra-, e, naklejki. Mamy numery tablic rejestracyjnych z przodu, jak i z tyłu, czerwone światła, oczywiście teraz ledy, bo nic innego jak nie ledy. Jeśli chodzi o środek taksóweczki, mamy miejsce dla kierowcy i pasażera. Czyli spoko, możemy kogoś gdzieś przewieźć. Kierowca też ubrany, powiedzmy tak, e, neutralnie, czyli, e, bordowa kurtka, bordowa czapka, niebieska po-, e, polóweczka, o ile się nie mylę, niebieska polóweczka i granatowe spodnie, bardzo neutralny ubiór, możemy wsadzić każdą główeczkę, e, pod ten ubiór i będzie wyśmienicie, naprawdę bardzo fajne. Jak powiedziałem, neutralne figurki, super sprawa, ale możemy przejść dalej. Samochód telewizji, tak jest, T V sześć plus, tak? T V sześć plus, proszę bardzo, biały samochód. U Rafiego na kanale kiedyś, Rafi Bricks, widziałem, e, podobną kolorystykę w mleczarce, o ile się nie mylę. E, była to mleczarka, też niebiesko-biała.
Tym razem coś takiego mamy jako samochód telewizyjny. Jak widzimy, duży grill, bardzo duży grill, jak przystało na amerykańskie samochody, chociaż rzecz dzieje się może w Europie, kto wie. Tablica rejestracyjna przyklejona, szeroka szyba, samochód szeroki na sześć stadów. Jeśli chodzi o przód, zaglądnijmy do kabiny, mamy miejsce tylko dla jednego kierowcy na środku. Zaraz to przejdziemy do kierowcy. Jedna naklejeczka tutaj. Tutaj mamy drabinkę jeszcze, jakbyście nie zauważyli, żeby wejść na dach i na przykład filmować z dachu, jakby się coś działo gdzieś tam dalej. Z drugiej strony mamy też naklejeczkę, oczywiście, i do tego mamy co? Jakąś skrzynkę otwierającą się. Ale do czego to jest, to nie mam zielonego pojęcia. Ale jest. Nie wiem, rzucać listy, może to był samochód listonosza wcześniej, no kto wie. W każdym razie otwiera się nam dach. Super sprawa, co? Otwiera się nam dach, do którego są jeszcze przymocowane tutaj światła. Mamy antenę, która, która przekazuje nam obraz i wszystko do studia. No i otwierają się nam drzwi, jak w dobrej mleczarce, i mamy tutaj panią redaktor. Może być pani redaktor, niech będzie pani redaktor. Wysyła newsy, sprawdza newsy, widzimy dużo sprzętu, komputery i inne może urządzenia montujące materiał, czy jakoś tak do obróbka, jakaś szybka wstępna. W każdym razie to wszystko dzieje się właśnie tam. Samochód jak najbardziej mi się podoba, uważam, że świetna sprawa. A Wam jak się podoba? Dajcie znać. Kolejny fajny element do miasta. Przejdźmy do figurek. Jak wiemy, mamy dwie figurki, jak powiedziałem. Mamy tutaj panią reporterkę w żakieciku czerwonym. Ma tutaj jakąś przyjść, na przejściówkę, <laughs> wejściówkę prasową. E, oczywiście żakiecik, jak powiedziałem, czarna bluzeczka pod spodem, włosy spięte ładnie, jak widzicie, do tego okularki, tylko jedna buźka, no i czarne spodnie. Bardzo neutralna, tak samo poprawna figurka, bardzo mi się podoba. Do City, no po prostu do City. A jak nasz kamerzysta? Kamerzysta, jak i kierowca tego autobusa jest ubrany w baseballówkę, niebieskie spodnie, niebieską czapkę baseballową. Tak samo e, bródka na twarzy, jak widzicie, chytry uśmiech. Oczywiście ma jeszcze e, kamerę w zanadrzu. Jest kamera.
Ale to jest sprzęt dodatkowy. Figurka spoko, bardzo mi się podoba koszulka, znaczy baseballówka, to już kolejna. Super, super, naprawdę super, jeśli chodzi o figurki. No, miastowi to miastowi, nie? New York, New York. Przejdźmy dalej. Zacznijmy od kafe, tak jest, City Cafe, czyli mamy tutaj kawiarenkę, gdzie możemy dostać słodycze. Jak widzimy, wielki pączek u góry widnieje, złote flagi, super sprawa, ale najlepsze jest to, że tego pączka, pączka możemy stąd usunąć. Tak jest, jednym ruchem możemy y, stoczyć pączka z dachu. Co do samego budyneczku, jak widzimy, przeszklona witryna, napis otwarte, o ile się new open, o to dopiero otwarte, świeżynka, jak i u nas ten filmik na kanale, świeżyneczka, e, bardzo ładna konstrukcja w kolorze piaskowym, tutaj e, granatowe dodatki, a tu mamy bankomat, moi kochani, z którego możemy wybrać gruby hajs, grube siano, tak jest, patrzcie ile możemy tutaj wybrać różnych rzeczy, możliwości nawet tysiąc, tysiąc czegoś możemy wybrać. Także można zaszaleć w sklepie, można kupić dużo pączków albo dużo kawy. Przechodząc do tyłu, jak widzicie, mamy tutaj bardzo ładną witrynę z ponczusiami. I te ponczusie się tutaj nam mogą poruszać góra-dół, możemy położyć, możemy je wystawić do, do witryny. Tu mamy menu, co jest dziś dostępne, jakie rodzaje kawy, jakie ponczusie. No nic, tylko brać i czytać. A poza tym mamy tam jeszcze ekspres do kawy. Widzicie, jest ekspres do kawy, są dwa kubeczki, yy, czekają na yy, klientów. A tu jeszcze mamy stolik i krzesełka w kolorze czerwonym, czyli jak przyjdziecie z kimś, możecie sobie siąść spokojnie, porozmawiać. Yy, super. Jak zawsze, dużo superów. Dużo superów. No i zostało nam jeszcze dwie rzeczy, także nie marnujmy czasu. Sklep z zabawkami. Dużo naklejek na tym sklepie. Tutaj mamy wielki szyld składający się z dwóch części, czyli mamy pociąg z wagonikami, na górze są klocki z napisem Toys. Po bokach mamy, znaczy przynajmniej z jednej strony mamy tutaj reklamę, mamy tutaj jakiegoś misia na sprzedaż, po taniości, dzisiaj wyprzedaż spoko. Jak tak samo oszklona witryna, mamy godziny otwarcia, że jest otwarte, drzwi znajdują się na środku, a na zewnątrz mamy koszyk z dodatkowymi rzeczami, które można kupić. A i no i nie zapomnijmy o balonach, bo to sklep z zabawkami oczywiście. Co do środka, to jest bardzo prosty środek. Mamy kasę i wystawkę, gdzie mamy misia, mamy czapkę, znaczy czapkę z, ze śmigiełkiem, mamy Małą, małą lokomotywkę tam w rogu, no i gitarę. Jedna rzecz, której mi tu brakuje, klocków Lego. Jak to w sklepie z zabawkami nie ma klocków Lego? Gdzie są klocki Lego, się pytam. Gdzie są klocki Lego? Powinny tu być klocki Lego. W każdym razie można to pewnie rozbudować, dobudować piętro, połączyć dwa naraz i będzie to kolejny super element do miasta. No i została nam jeszcze jedna rzecz. Rower, z którego możemy sprzedawać e, mafinki, ciasteczka, kawę. Tutaj mamy kawiareczkę, e, rower działający, jeżdżący. No i do tego mamy parasoleczkę po bokach. Oczywiście mamy reklamę. Jest to rower bardzo podobny do tego, który był w zestawie z ludzikami ostatnim, a była tam lodziarka. Tak jest. Wyglądała bardzo podobnie, tylko w innych kolorach. Uważam, że świetna rzecz, dodatek na pewno fajny na letnie, <laughs> letnie dni. A jeszcze zostało nam do tego dzisiaj kilka figurek, więc może teraz przejdziemy do nich, bo takie ominąłem troszeczkę z rozpędu. Ale to zrobimy teraz. I tak mamy tutaj pracowników kawiarni. Oboje, jeśli chodzi o tułowia, mają takie same tułowia, czyli brązowe nóżki, fartuszek brązowy z logo kawiarni, oczywiście biała koszula, czyli fajna sprawa. Dobrze to wygląda, muszę na przykład powiedzieć, że dobrze to wygląda. Jest tam nawet plakietka z imieniem. E, z tyłu widać, e, nic nie widać, są widać koszulę, bo widocznie fartuszek się łamie na szyi. E, bardzo prosta, bardzo fajna, kons-, yy, znaczy fajna minifigurka. Bardzo ładnie wygląda, muszę przyznać, że bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie jest to wszystko narysowane. No i tutaj mamy dziewczynę z warkoczem, długimi włosami. Bardzo prosta rzecz. A do tego jej kolega w czarnych włosach. Jak sami możecie zobaczyć, taki sam tu, takie samo wykończenie figurki, tak naprawdę różnią się tylko twarzą i włosami. Ale możemy przejść dalej. To jak byliśmy w sklepie z zabawkami, to, nie zabra- to zabraknie nam oczywiście, to jest pani sprzedawczyni ze sklepu z zabawkami, tak mi się wydaje przynajmniej. E, też bardzo prosta figureczka, bardzo proste nadruki, i różowa koszulka, wcięcia w talii nad niej, pod spodem widzimy jakąś białą podkoszulkę, blond włosy, krótkie, do tego niebieskie spodnie, no i oczywiście szczery, ładny uśmiech, co bardzo nas cieszy. A oto nasz e, mały łobuz w krótkich W krótkich, krótkich, z krótkimi nóżkami, z long sleeve'em oczywiście, na którym mamy narysowaną e, postać z serii Space, kosmitę w kolorze białym, a za nim jeszcze są cztery inne kolory. E, <laughs> przekonała mnie ta koszulka, po prostu takiej nie miałem. A włosy, no tak jakby odcięte, wycięte od garnka, nie wiem dlaczego taka, fi- taka fryzurka, a nie inna. Mi się szczerze nie podoba, ale to wszystko można zmienić, jak sami wiecie. Figurka spoko, oprócz jedynie mankament do włosów, ale to takie moje fanaberie osobiste. No i zostało nam dwie figurki i motor. I tak, moi kochani, mamy dwie figurki i motor. Zacznijmy może od figurki złodzieja. W skórzanej kurtce, rękawiczkach, w czapce bardzo krótkiej, założonej tutaj na głowę. Pod spodem widzimy pasiaki oczywiście, jakby dopiero co uciekł z więzienia. Łap ostrość. Widzicie, widzicie, pasiaki, czarna kurtka, pas brązowy, skórzany, szare spodnie, czapka, kilkudniowy zarost. Prawdziwy bandyta. Z tyłu na figurce widzimy zapięcia tej metalowej, znaczy tej skórzanej kurtki jeszcze. Widocznie można ją zwężyć lub rozszerzyć w pasie, albo żeby coś pod nią schować, albo nie. Kto wie. Eee, spoko. Też może być. Może do czegoś się przydać. Bandytów nigdy za mało. Tak jest, żeby policja miała kogo ścigać. No i tutaj nasz bohater miasta, super policjant z kręconymi włosami, z afro. E, oczywiście okulary patrolówki są, widzimy odznakę plus uprzęże, na których znajduje się, w, z jakiejś schowki się znajdują, w których są pochowane inne dziwne rzeczy, które policja Lego nosi przy sobie. Nie mam żadnego pojęcia, co to jest. No oczywiście to jakieś mamy szare rękawiczki, bo kolega nasz jeździ też na motorze, ma do tego kask osobno, ale teraz nie będziemy go sadzać na motor. Z tyłu mamy resztę uprzęży, na której jest zamontowane, znaczy na której mamy napis Police, czyli policja. E, powinno być L S P D, czyli Lego System P D albo Lego City, o, L C P D, tak? A może jest tak, tak? Dajcie znać, czy jest, bo nie oglądałem bajek. W każdym razie figurka poprawna, nadająca się do miasta, czego nie. I na koniec motor pana policjanta, kawał motoru, pewnie tysiąc dwieście pojemność, e, ścigawa, Na alusach. Pięknie. Mamy kogut, mamy kajdanki, z drugiej strony mamy lizak do zatrzymywania e, kierowców i wlepiania im mandatów. E, bardzo agresywnie wyglądający motor. Po dwóch stronach mamy naklejeczki z napisem policja i odznaką. I powiem wam, że te motory wyglądają <laughs> całkiem lepiej w porównaniu do motorów pierwszych motorów e, policji Lego. Pokazałbym wam teraz, ale nie chce mi się grzebać i żeby wam zajmować e, tyłek takimi rzeczami. Także tak prezentuje się motor i tak oto prezentuje się cały zestaw, moi kochani. Mam nadzieję, że podobało wam się. Zestaw był całkiem spoko. Naprawdę nie uważam, żeby to był jakiś błąd kupienie tego zestawu. Trochę figurek, trochę domków, trochę dodatkowych klocków. Na pewno dla wszystkich tych, którzy budują swoje miasto, będzie to super sprawa. Naprawdę super sprawa, myślę, że to będzie i to, to, to rządzi się pączek przez środek miasta i, i niszczący wszystko. Dobra, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, oczywiście like, komentujcie, co się wam podobało, co nie, czy chcielibyście mieć taki zestaw, albo czy chcielibyście zobaczyć jakiś inny zestaw, tylko czy chcieli, a nie czy zrobię, czy może nie. E, potrzebuję waszych e, podpowiedzi, naprawdę potrzebuję waszych podpowiedzi, co mam, co ma być następne, co byście chcieli widzieć. Największa liczba głosów oczywiście wygrywa. E, więc ja się z wami żegnam. Już w czwartek Q and A. Odpowiadam na pytania, także za niedługo bądźcie gotowi. Już po raz chyba czwarty się żegnam, więc bądźcie grzeczni i niech geek będzie z wami. Yo!